Mianować jōm i Żydōwkōm, i Niymkōm, i Ślōnzŏczkōm.
Oberschlesien ist mein liebes Heim.
Witōm wŏs, roztōmili, ze Lublyńca. Jeżech na ringu Pōłnocny Gōrny Ślōnsk. Gustaw Morcinek we ôkresie miyndzywojennym ôkreślił te place jako Biŏły Ślōnsk. Czamu? No, ôd wŏpnia, kery tu je. No, tyn potajlunek już przestoł fungować po 45. roku, no ale bōł Biŏły Ślōnsk, Czŏrny Ślōnsk i Zielōny Ślōnsk na połedniu. Lublyniec to miasto we krysie lublynieckim, we kerym kwateruje prawie 23 tauzyny personōw. Miejscowość spōminano we dokumyntach po rŏz piyrszy we 1257 roku. Prawa miejskie ôsada dostała we 1300 roku. Sztadtajlami Lublyńca sōm Biŏłŏ Kolōnijŏ, Droniowiczki, Jōniŏ Gōra, Kokotek, Kopce, Leśnica, Łopiōn, Manhattan, Piłka, Posmyk, Pusta Kuźnica, Starŏ Kolōnijŏ, Steblōw, Śrōdmieście, Wymyślacz, Zŏgōwek i ZWDK. Wiynkszość z nich dokuplowano do Lublyńca we 1945 roku. We cynzusie wszechôbecnym ze 2011 roku 27% personōw kwaterujōncych we krysie lublynieckim zadeklarowało ślōnskõ nŏrodowość. We Abstimmungu ze 20 marca 1921 roku 88% pōmiyszkańcōw samego Lublyńca bez sztadtajlōw welowało za Niymcami. Ze dorfōw, kere dzisiej przinŏleżōm do miasta, ino Kokotek i Pustŏ Kuźnica welowały we wiynkszości za Polskōm. Place te jednakoż dokuplowano do Rzeczpospolitej Polskij we rōmach Autōnōmicznego Wojewōdztwa Ślōnskigo. Miasto leży 55 kilometrōw na pōłnoc ôd Katowic. Piyrszy kościōł, kery chcã wōm pokŏzać, to kościōł rzimskokatolicki pod wezwaniym świyntego Mikołaja. Budowany bōł ôn w latach 1576-1579 ôd wanielikōw. Dopiyro we 1628 roku stoł sie katolicki, no i tak je do terŏzki. Budowany bōł ôn we sznicie renesansowym. Piyrszŏ wzmianka ô zōmku, kery bōł tukej we Lublyńcu, pochodzi ze 1397 roku. Wtedy reskirowoł tu Władysław Ôpolczyk. To bōł jego zōmek. We 16. stoleciu zōmek przebudowano we pałacowo rezydencyjõ. We roku 1938, podczas wojny trzidziestoletnij, krōtko bōł tu krōl Polski Władysław IV Waza. Pamiyntejmy, że te place niy były polskie, to było Ksiynstwo Ślōnskie pod reskirunkiym Habsburgōw. We roku 1650 miasto gorało. Goroł tyż i zōmek. Pałac już wtedy, można pedzieć. Ôdbudowano go we 17. stoleciu we sznicie barokowym. Krōtko, we 1655 roku była tu ikōna Matki Boskij z Jasnyj Gōry, kerõ wywieziōno krōtko przed tym, zanim napoczło sie ôblężynie Szwedōw, potop szwedzki w Polsce. No, tu było bezpiecznie, bo tu Polski niy było. Tu było Ksiynstwo Ślōnskie. Potym we 18. stoleciu ôstatni rŏz przebudowano pałac i no, ôn wyglōndoł tak jak dzisiej, nadano mu sznit klasycystyczny. Ô historyji pałacu można by gŏdać a gŏdać. No ale już kōńczã. Ôd 19. stoleciŏ, ôd kōńca tego stoleciŏ do roku 1979 bōł tu psychiatryczny lazaryt. Potym, pod kōniec 20. stoleciŏ, powstała Fundacyjŏ Zōmek Lubliniec. We 2002 roku przejyło to miasto, a ôd 2010 mōmy tu hotel i restauracyjõ, po tym jak bez 5 lŏt remōntowano tyn budynek. Tukej mōmy niymiecki szrajbunek, no, kedyś zamalowany po 45. roku, abo i wczaśnij, po 22. roku. I terŏzki, kedy ôn powstoł? Abo w czasie drugij wojny, lata 39-45, kedy tukej reskirowały Niymcy, abo przōdzi, przed 22. rokiym, bo ôd 22. roku była tukej Polska. I mynij nŏs dziwi, kej take szrajbunki ôdkrywōmy we Bytōmiu, co bajszpil Kamil Nowak ze kanału Widzę to tak pokŏzuje, bo tam Niymcy nieprzerwanie były do 45. roku, tukej niy. To już tak jak gŏdōm, abo powstało to w czasie drugij wojny, abo jeszcze przōdzi, 100 lŏt do zadku. Ta farba złazi i bez to mōmy take szrajbunki. Niy dŏ sie genau czytać, co tam je, no ale tam je Johann, coś tam, coś i Meister. No, myślã, że corŏz wiyncyj takich szrajbunkōw bydymy ôdkrywać. Jeżech na kōmpleksie ôblackim. Kloster, kościōł, szkoła. Ôd 19. stoleciŏ istnioł tukej dōm dlŏ sierot. 23 lutego 1922 roku, pŏrã miesiyncy przed tym, kedy te place przeszły pod polski reskirunek w czerwcu 22 roku po ślōnskij wojnie dōmowej, ja, po Abstimmungu, to znōmy, Te wszyjske budynki zakupiły ôblaty. Misjōnŏrze Ôblaty Niepokalanej Maryje. Tak sie mianuje tyn zakōn, kery powstoł we 19. stoleciu. Założōł go Francuz Eugène de Mazenod i ôd 46. roku mōmy tukej jego dynkmal. W budynku, kaj bōł kiedyś dōm dlŏ sierot, ôblaty umieściły niższe seminarium duchowne. Fungowało ôno tukej do lŏt 50. 20. stoleciŏ. We latach 1925-1930 dobudowano dwa boczne skrzidła, wschodnie i zachodnie. Zachodnie spłōnyło we 2020 roku, we 2021 roku podjynto inicjatywa ô ôdbudowie i bez to tam ôdbudowujōm to. No a wschodnie skrzidło to dzisiej kościōł, parafia świyntego Stanisława Kostki ôd 1941 roku. Przōdzi była to kaplica seminarium. Rozbudowa kōmpleksu była możliwŏ dziynki finansowej pōmocy grofa Ballestrema z Kochcic. Po drugij wojnie światowej to skrzidło, kere dzisiej je ôdbudowywane, przeszło do państwa pod polski reskirunek. Ôdebrano je ôblatōm. Wybudowano tukej mur, kery we 2000 roku zbulōno, wysoki mur, kery ôddzieloł seminarium ôd zakładu wychowawczego do głuchych bajtlōw, kere było kludzōne ôd polskigo landu. To było państwowe, publiczne. We 99. roku to skrzidło przeszło zaś do ôblatōw, ja? I ôblaty kludziły i kludzōm tukej dalij katolickŏ szkoła miana Edith Stein, patrōnki Lublińca, patrōnki miasta i patrōnki Europy. Za mnōm drzewiany rzimskokatolicki kościōł świyntej Anny ze 1654 roku. 101 lŏt niyskorzij ôdbudowany. We latach 1999-2001 przeniesiōny, bo ôn stoł 4 metry dalij i wybudowany na nowo, można pedzieć, z nowego budulca. Toż je to terŏzki już ino rekōnstrukcyjŏ. Piyrszy kościōł wanielicki, tak jak już żech pedzioł, powstoł we 16. stoleciu, kościōł świyntego Mikołaja. 17. stolecie, podczas wojny trzidziestoletnij przejynty ôd katolikōw. Czasy kōntrreformacyje, czasy Habsburgōw to niy dość dobre czasy dlŏ wanielikōw. Dopiyro kej te place przechodzōm pod pruskich Hohenzollernōw ôd austriackich Habsburgōw, Nastŏwajōm lepsze czasy dlŏ wanielikōw. Tych wanielikōw tyż we 19. stoleciu je tu wiyncyj. No i we 1850 roku powstŏwŏ parafia, farność i kościōł Świyntej Trōjce. I wanieliki rzykajōm w nim aże do 1972 roku. Je tyż szkoła, je tyż fara. No i potym zły stan techniczny uniemożliwiŏ dalsze rzykanie w tym kościele. Kościōł je bulōny i rzykajōm na farze. Jednakoż we 2013 roku fara je w tak złym stanie technicznym, co farność wanielickŏ sprzedŏwŏ i kupujōm tu te czynść tyj kamienicy, kaj dzisiej przi ulicy Sobieskiego 5/2 mieści sie farność wanielickŏ, kerŏ je zależnŏ ôd Czynstochowy. Tukej za tym płotym znajduje sie Friedhof żydowski. Założōno go we 1845 roku. Niestety je zawrzyty, niy możymy wleźć. Dopiyro ôd 2008 roku pozyskano go i zaczynto ôdnawiać. Stworzōno take lapidarium z tych platōw, tych macew, kere ôstały, bo to wszysko było zdewastowane. W 39. roku hitlerowcy zawrzyli tyn smyntŏrz. Trza dać pozōr tyż na grab familije Königsbergōw. A co można jeszcze pedzieć ô Żydach? No, synagoga była ôd 19. stoleciŏ. 3 września 1939 roku niymieckie nazisty zniszczyły jōm. Tukej trza tyż pochylić sie nad personōm Edith Stein. Ôna niy narodziła sie tukej. Narodziła sie we Breslau we 1891 roku we fajer żydowski Jom Kippur. Tōż czamu Lubliniec mianujymy miastym Edith Stein? Czamu ôna je tukej patrōnkōm tego miasta? Je tyż patrōnkōm Europy. Czamu niy Breslau? No, je zwiōnzanŏ z tym miastym i jeji familijŏ je zwiōnzanŏ z tym miastym. Ôna już rodzi sie w Breslau w tym 91. roku, no ale jeji starzikowie ôd strōny matki, Kurantowie, miyszkajōm tukej, dzisiej niydaleko ringu, przi ulicy Edith Stein 2. Znajduje sie tam tyż Muzeum Edith Stein, Pro Memoria Edith Stein. Niestety dzisiej zawrzyte, dzisiej je sobota. Mōm nadzieja, że jeszcze kiedyś tam przidã. Tam, kaj je dzisiej muzeum, na piyrszym sztoku były miyszkania, kaj ôpy ôd Edith zamieszkiwały.
Na dole były geszefty, była jeszcze piwnica, poddasze. Te geszefty przinależały do ôpy ôd Edith Stein. I właśnie tukej je tyż pochowany tyn ôpa ôd Edith Stein, Salomon Kurant. I tyż ōma ôd jeji, Adelheidis Kurant. Pochowani sōm tu tyż dwaj braciŏ, Ernst i Richard. Richard umrził, jak mioł 7 dni. No, to już ôni Stein, ja, niy Kurant. Matka ôd Edith Stein pochodziła stōnd, z Lublinic, ja? Augusta. Augusta Kurant i wziyna se chopa ze Gleiwitz, Steina. I przekludzili sie niyskorzij do Breslau. Edith miała 10 rodzyństwa, 11 ich było, ja. Kej miała pora lŏt, no to ôjciec umrził. Ôna tu czynsto przijyżdżała, nawiedzała swoje familijne zajty, jeździła do ôpōw, kerzy pōmrzyli we 19. stoleciu. Mimo że Edith pochodziła ze religijnyj, kōnfesyjnyj żydowskij familije, to kej miała 14 lŏt, pedziała, że je ateistkōm. Ja, tak wybrała. To niy wszyjskim sie podobało. Sztudirowała, fest wykształcōnŏ w Breslau, pedagogika, germanistyka, historyjŏ. Niyskorzij możymy tyż jōm zamianować filozofkōm. Służyła jako sanitariuszka podczas piyrwszyj wojny światowej, a po piyrwszyj wojnie światowej zaczła zgłębiać roztōmajte nauki, kōntaktować sie ze chrześcijanami i wanielikami, i katolikami. I we 1922 roku, po lekturze tekstōw świyntej Teresy ze Avile, no i roztōmajtych inkszych, przeszła na katolicyzm. Na zaczōntku tego roku przeszła na katolicyzm. A we 1933 roku, kej Hitler doszoł do władzy, wstōmpiła do Karmelu, do zakōnu karmelitanek bosych, do zakōnu klauzurowego, zawartego, jednego ze nojciynższych zakōnōw. We 38 roku złożyła śluby wieczyste i znōmy jōm tedy jako Theresia Benedicta vom Kreuz, Teresa Benedykta ôd Krziża. Take było jej miano zakōnne, kere przijyna we 1934 roku.
W tym 38. roku przekludzōno wszyjske zakōnnice ze jeji klŏsztoru do Holandyje, bo nasilały sie prześladowania we Niymcach, prześladowania Żydōw. We 1942 roku, kej nazisty wlazły do Holandyje i w rōmach akcyje aresztowały katolikōw pochodzyniŏ żydowskigo, to zawarły tyż jōm i jeji szwestra Rosa, kerŏ tyż była tam w Karmelu zusammen z niōm. Skuli czego jōm tyż zawarli? Skuli tego, że brōniła Żydōw i ôpublikowała brif episkopatu holenderskigo, kery brōnił Żydōw. W sierpniu wywieziōno jōm bez Breslau do Auschwitz i we Birkenau, we kōmorze gazowej zginęła i jej ciało było spŏlōne zusammen z jej siostrōm Rosōm, ja? Choć ône zusammen w tyj kōmorze tedy niy poginęły, niy wiym, fto wczaśnij, eli Rosa, eli Edith. No ja, no takŏ je historyjŏ katoliczki pochodzyniŏ żydowskigo, kerŏ je zwiōnzanŏ tu z tym miastym. Tu niy ino muzeum, no ale mōmy i skwer Steinōw, i dynkmal Edith, i ulica, i to, i wszyjsko mocka tego tukej mōmy. Pamiyntŏ sie ô nij. I w 98. roku papiyż Jōn Paweł II ôgłosił jōm świyntōm Kościoła katolickigo. Myślã, że tak skrōtowo żech wszyjsko pedzioł ô tyj Edith Stein. Kim ôna w ôgōle, można mianować jōm i Żydōwkōm, i Niymkōm, i Ślōnzŏczkōm. Ja myślã, że to je takŏ persōna, kerŏ może być i tyż mogōm i Żydy ôddŏwać zŏca, i katoliki, jeźli sie rozchodzi ô kōnfesyjne ône. Dotarł żech do Steblowa, sztadtajla Lublińca ôd 1945 roku. Nojbardzij zurbanizowanŏ. Po co my tu sōm? Kościōł, no, jerōnie, zaś kościōł i to jeszcze jakiś moderny? Niy. To je kościōł pod wezwaniym świyntej Edith Stein, świyntej Teresy Benedykty ôd Krziża. Kej we 1985 roku napoczynto budować tyn kościōł, bōł to piyrszy na świecie kościōł pod wezwaniym tyj persōny. We 91. roku poświyncōno tyn kościōł. Dzisiej na placach Rzeczpospolitej mōmy sztyry take parafie, dwie na Kaszubach, jedna we Wielkopolsce i dwie na Ślōnsku, jedna tukej, jedna na Dolnym Ślōnsku, to piyńć, ja? Niy wiym, eli poza granicami dzisiejszej Rzeczpospolitej kajś sōm, to żech niy wyczytoł.
Ja, mogliby my jeszcze moc a moc gŏdać ô Edith Stein i to wcale niy w kōntekście kōnfesyjnym, bo można jã rozpatrywać i w kōntekście społecznym, i kulturowym jako pewien fenomen, ja. Szkoda, że te muzeum je dzisiej zawrzyte. Rŏd przijadã jeszcze i zobejrzã, bo je to richtig ciekawŏ persōna i tak jak gŏdōm, niy ino w kōntekście kōnfesyjnym, bo jŏ przede wszyjskim patrzã właśnie w kōntekście kulturowym i społecznym na niã. Coby tak przełōmać tyn kōnfesyjny tajlik, to ôbejrzyjcie amerykańske auta. Co tu mōmy? Lincolny, Chrysler, Buick, no i tam jeszcze polski Żuk. No, tak to wychodzi, tak kōnfesyjnie dzisiej, no ale tak jak żech pedzioł, to je kulturowo, społecznie. Ôbejrzyjcie, choby zlot i to przi tankszteli. Amerykańske auta, no, rŏd bych take mioł, no ale rajzować takimi, kej to poli pōnad 20 litrōw na 100. We Lublyńcu mōmy jeszcze moc sztadtajlōw właśnie takich sielskich. Ja, tu jakeś dōmki letniskowe. Jedzie sie ze cyntrum Lublińca i mōmy durś las. Durś mōmy lasy. A kaj my terŏzki sōm? Posmyk, jeszcze sōm we Posmyku, tam je Kokotek. No to wszyjske sztadtajle po 45. roku, po drugij wojnie dopiyro dokuplowano do Lublińca. I tak jak żech pedzioł, no prawie wszyjske majōm taki właśnie charakter. Kokotek, co tu już, co tu funguje? Ôblackie Centrum Młodzieżowe Niniwa. Farność tyż ôblackŏ tu je kludzōnŏ i restauracyjŏ ôblackŏ, Ôblackŏ Przistań. Ja, tu już chyba sie rychtujōm do festiwalu życia, to taki bydzie chrześcijański festiwal ôd nich kludzōny. Tam mōmy stŏw, Posmyk i leśne place. Co tu jeszcze ôrganizujōm? Bieg Katorżnika, bieg Komandosa i roztōmajte inksze trefiynia. Mōmy tyż nawet tu wydmy Kokotek. No, ôbejrzyjcie tam te sosny, sosnowe lasy, wiela tych sosyn, no, taki landszaft choby nad Morzym Bałtyckim. Ja. <laughs> Choby tam by przeszli kōnsek i już by było morze. No, tak niy ma, no, mōmy za to stŏw. Ja, roztōmili, co tu jeszcze? Jakeś łowisko, ja, Leśnica, no bo tu ryby sōm, te stŏwy sōm rybne.
Ô czym żech jeszcze zapōmnioł pedzieć? A, niydaleko stōnd w latach 1922-39 była granica polsko-niymieckŏ. Ja, my sōm po tyj strōnie polskij, ale kōnsek dalij przed drugōm wojnōm były durś Niymcy. No, tam, kaj my rajzowali we krysie gliwickim, cołki krys gliwicki. Krys lubliniecki je potajlowany, wiynkszość pod polskim reskirunkiym, pod polski reskirunek trafiła, no ale sōm i take dorfy, kere ôstały pod niymieckim reskirunkiym. Roztōmili, bydã sie z wami żegnoł tukej. Mono za fest kōnfesyjnie, no ale temat przewodni, Edith Stein. Toż tak to wyszło. Przijedźcie tukej do Lublińca. Możno i ciekawe zabytki możno ôbejrzeć, możno i tropami Edith Stein rajzować, możno tukej dychnōńć właśnie pośrōd tych lasōw, pośrōd tyj natury. Do mie to je zielōny Ślōnsk, niy tak jak Morcinek gŏdoł, terŏzki fungujōm ino take miana, czŏrny i zielōny. No zielōne, wiynkszość Ślōnska je zielōnego. Czŏrny to tyn ino kōnsek Ślōnska industrialnego. Niykerzy myślōm, że to je ino Ślōnsk. Niy, ôbejrzyjcie, wiela tu je tego. Terŏzki w ôgōle sie pogoda zrobiła. Klara blynduje. Cołki dziyń było zimno. Roztōmili, dziynkujã wōm za dzisiej i mōm nadzieja, że bydziecie mie filować, abōnirować, bo za tydziyń zaś wybierã sie z wami na rajza. Mōm nadzieja, że wiyncyj energije bydzie, no słōńce terŏzki wyszło, to wiyncyj je. Chowcie sie.